Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Ze mną Jakub Górniak, czyli brat Takefuna. Witaj.
Siema.
Jak po walce Takefuna ty się czułeś, jak się czuł twój brat?
No, mi było przykro, nie z powodu walki, jeśli chodzi o jej przebieg, no bo brat pokazał się bardzo dobrze, pokazał serce i charakter.
No, walka była super.
No tak, więc było mi po prostu przykro, bo widziałem, że po prostu on nie jest zadowolony. No, jestem jego bratem, było mi po prostu przykro, bolało mnie to, że on nie jest do końca zadowolony. Ale myślę, że walka była dobra, się ludziom podobała. On pokazał charakter na jego przeciwnik, zapomniałem nazwy, przepraszam.
Zabielski.
Zabielski. No pokazał się dobrze i zaskoczył, bo obstawiałem, że nie ma szans Rafałowi zagrozić, no ale jednak pokazał, że potrafi.
Mocny zawodnik. Silny.
No, mocniejszy niż się spodziewałem, nie ukrywam.
Okej. Skąd tak duża rzesza fanów na trybunie tutaj w Atlas Arenie? Ten doping? No jeszcze takiego dopingu na Freak Fightach nie słyszałem nigdy.
Szczerze, trudno mi powiedzieć, ale właśnie jak słyszałem ludzie, jak Rafał wychodził, miałem ciarki na plecach. No, miłe przeżycie na pewno, że byłem powiedzmy w delikatnym stopniu powiązany z tym, no bo no, był to mój brat, więc mogłem czuć te emocje też.
Okej, wszyscy mieli koszulki, doping był jak na grupę ludzi, która no nie jest zorganizowanym dopingiem, bardzo, bardzo okazały. Rafał coś mówił, że słyszał ten doping?
Dziękował w klatce za to, ale czy słyszał? No pewnie słyszał, na pewno słyszał, nie dało się tego nie usłyszeć.
Okej, jak oceniasz całą galę Fame 15?
No walki były naprawdę fajne. Było kilka nokautów, były też dłuższe walki, na przykład Dubiel z Crusherem, 20 minut prawie walka ciągiem. No mocne zaskoczenie. Tam wiem, że ludzie skreślali Dubiela według bookmacherów i osobiście obstawiałem na Dubiela, na stronie bookmacherskiej go obstawiłem. Po prostu czułem, że wygra to, jak to nazwać. Powiedzmy, rozmawiałem z jego trenerami, z Williamem, widziałem taki błysk u niego w oczach, więc zaryzykowałem, no i miałem rację. Co do reszty gali, najgorsze dla mnie było to czekanie, te zmiany klatek, ring, rzymska klatka.
A były koncerty.
No ale wiesz, no jednak ja bym wolę o pierwszej skończyć niż o czwartej, a to w drugiej prawie trwała gala, więc no za długo, zdecydowanie za długo.
Okej, czy ciebie w klatce zobaczymy kiedyś?
Może w przyszłości, na razie nie planuję, tym bardziej,
Były jakieś minimalne rozmowy, jakieś propozycje takie luźne?
no tak średnio bym powiedział, <laughs> cytując klasyk, znaczy gdybym chciał, to by pewnie się pojawiło, ale wolę powiedzmy zbudować swoją karierę w internecie, plus
Gdzieś może kiedyś.
no może kiedyś jeszcze mam czas na treningi, mam dopiero 20 lat, więc
Okej. Skąd twoim zdaniem bierze się fenomen Takefuna? Skąd bierze się to, że ma tak Zżytych kibiców, no wszyscy mówią, że wszyscy, hejterzy mówią, że takefun zbudował się na plecach Nitra, no ale tutaj nie ma to przełożenia, bo jakby zbudował się na plecach Nitra, to nie miałby tak oddanych fanów, prawda?
Znaczy, nawet gdyby się zbudował na plecach Nitra, no to prawie cały YouTube jest przez kogoś wybustowany, nie oszukujmy się, teraz jest może trzech twórców, pięciu, którzy sami budują swoją karierę.
W tym my.
<laughs> Z tym wy, ale nie wiem, tak kto jest, to mi przyjdzie na myśl pierwszy. Jakiś Rewo, nie wiem kto poza nim, tak szczerze. Więc no jest tych twórców mało. Wiadomo, że pomagają zasięgi innych, a
Ale skąd ten fenomen? Bo byli tutaj ludzie, którzy mają dużo większe zasięgi, dużo więcej followersów, subskrypcji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A skąd tak wierna rzesza fanów, która tu przyjechała, kupiła koszulki, która kupiła bilety i przyszła wspierać Takefuna?
właśnie co do tego fenomenu Rafała, wydaje mi się, że to jest spowodowane tym, że on jest streamerem, więc się łatwiej zżyć ze streamerem niż z youtuberem takim, no bo jak spędza, nie wiem, 8 godzin dziennie, to mogło go mieć za znajomego przyjaciela, plus no tak od niedawna jest tak Rafał aż tak głośno. Wydaje mi się, że to jest powód też taki, że on jest od kilku lat taki sam, niezmiennie jest szczery w tym, co robi, plus na konferencjach dobrze wypadł, bo większość osób, gdy dostaje mikrofon, to się błaźni, no on potrafi powiedzieć elokwentnie, tam dogryźć rywalowi w fajny sposób, więc myślę, że to są właśnie takie główne powody tego.
Okay. Możesz coś powiedzieć więcej na temat tej spiny Takefuna z Fame'em? On nagrywał coś na Instastory, ale do końca nie wiem, o co chodzi. Możesz to jakby rozszerzyć ten temat?
Ja na tej relacji nie widziałem tak szczerze, sam, no nie widziałem tego, coś na TikToku widziałem, no myślę, że to są takie sprawy już prywatne, więc na razie się dogadali, to fajnie.
Okej, dobra, nie przerywam. Dzięki, trzymaj się i zdrówka życzę.
No, dzięki.